Poranne pytania Radia Olsztyn, kłania się Wojciech Jermakow. W sobotę dwudziestego drugiego marca, dziś Światowy Dzień Wody. I z tej okazji naszym gościem jest doktor habilitowany Marcin Sidoruk z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, z Katedry Gospodarki Wodnej i Klimatologii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Żyjemy sobie w Polsce, w naszym pięknym regionie pełnym jezior i sobie myślimy, że no problemy z wodą to mają ludzie w Afryce, w różnych ciepłych krajach, ale nas ten problem pewnie nie dotyczy. Słusznie tak myślimy?
Pytanie, czy dotyczy, mówimy o naszym regionie, czy o Polsce?
Mhm.
Bo rzeczywiście nasz region nazywany jest krainą tysiąca jezior. Ta woda jest dookoła w dużej ilości, bo mamy jeziora, mamy rzeki. Jednakże jeżeli popatrzymy tak na statystyki, to ilość wód dyspozycyjnych, czyli tą, którą możemy wykorzystać, w Polsce jest na poziomie tak naprawdę Egiptu. Czyli jest to bardzo mała ilość wody, no, którą po prostu musimy szanować.
Dlaczego tak zielony kraj, pełen las, łąk, pól, położony klimatycznie w dość dobrym miejscu, ma problemy z wodą?
To nie jest tak, że cała Polska ma problemy z wodą, bo tak jak powiedziałem, u nas tej wody nie ma. Problem z wodą jest tak naprawdę to środkowa część Polski. Tamtej wody jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Trzeba też pamiętać, zależy jeszcze o jakiej wodzie rozmawiamy, bo mamy wodę powierzchniową, mamy wodę też podziemną, która jest, służy w dużej części do zasilania wodociągów. Więc to też jest tutaj, trzeba to rozróżniać. Jakość wody. Kolejny aspekt, bo ta woda, która, którą mamy, może być dobrej jakości, możemy ją wykorzystywać na przykład do nawodnień, ale może być też bardzo złej jakości. I wtedy ona tak naprawdę stanowi pewne niebezpieczeństwo.
To co my jako mieszkańcy naszego regionu, nie wiem, ktoś nas słucha pod Mrągowem w jakiejś miejscowości, no i czyta różne broszurki, są różne akcje, żeby oszczędzać wodę. To, co my tutaj zrobimy w naszym regionie, to się jakkolwiek przełoży globalnie albo chociaż na nasz kraj?
Czy globalnie? Pewnie w jakimś stopniu tak. Trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że ta woda skądś się bierze. Ona musi wcześniej wyparować i w jakimś miejscu się skroplić, spaść w postaci deszczu. Wodę na pewno warto oszczędzać. To tu nie ma co mówić, bo tak jak powiedziałem, tej wody my nie mamy zbyt dużo, chociaż tu akurat, mówię, ta północno-wschodnia część Polski pod tym względem ma tak naprawdę trochę szczęście i jest w całkiem dobrej sytuacji.
Czyli my jesteśmy uprzywilejowani, my mieszkańcy Warmii i Mazur, ale mieszkańcy centralnej Polski, czy dla nich i w tym roku, i w kolejnych latach będzie oczywiste to, że będą mogli sobie latem, nie wiem, podlać ogródek wodą z sieci miejskiej?
Co będzie w tym roku, czy co będzie za dwa lata, to tego nie wiemy, bo trzeba pamiętać o tym, że Olsztyn, ale nie tylko Olsztyn, dużo, dużo miast, miejscowości pobiera wodę gruntową z głębszych poziomów wodonośnych. To jest czasami pięćdziesiąt, sto metrów. To, co się dzieje dzisiaj, nie ma bezpośredniego przełożenia na to w dniu dzisiejszym, czy nawet w tym roku, jaki jest poziom, ile się tej wody podziemnej. To będzie miało skutek za lat kilkadziesiąt, kilkaset. Wszystko tak zależy, tak naprawdę zależy od tego, jakie mamy grunty, przez jakie grunty będzie woda przesiąkała. Więc w ten sposób. Jeżeli na przykład oszczędzanie, no bo ja uważam, że zawsze warto, warto oszczędzać. No musimy pewne nawyki w sobie wyrobić, e, odpowiednio do tego podchodzić, żeby tej wody po prostu nie marnować.
Czyli to oszczędzanie jest inwestycją dla kolejnych pokoleń, dla dzieci, tak jak sadzenie lasu na przykład?
Można poniekąd tak powiedzieć. Oczywiście ja mówię o wodach e, podziemnych, bo wody powierzchniowe, no to też robimy to dla siebie.
Mhm.
Bo jeżeli my zanieczyścimy jeziora, to my tej wody po prostu nie będziemy mieli, nie będziemy mogli z niej korzystać, choćby nawet do celów rekreacyjnych. No Warmia Mazury, no przecież stoi na turystyce w dużym stopniu. Więc jeżeli będziemy mieli brudne jeziora, tak w cudzysłowie, no to do nas nikt nie będzie chciał przyjeżdżać. A to są jednak duże straty dla tych przedsiębiorców, którzy tam mieszkają i pracują.
To jeśli chodzi o te wody powierzchniowe, zostańmy przy tej wodzie, która nam spada z nieba co jakiś czas, my ją dobrze wykorzystujemy?
Pytanie, czy my ją w ogóle wykorzystujemy, bo to jest w niewielkim stopniu. Gdzie ją można byłoby wykorzystywać na przykład? Albo jak, może inaczej trzeba post- pytanie postawić. Jak powodować, żeby ta woda nie odpływała i żebyśmy jej nie tracili? Bo przecież my nie musimy podlewać trawników wodą wodociągową. Wodą, która jest tak naprawdę dostosowana do picia. My możemy ją do tego celu wykorzystać właśnie deszczówkę. Czyli wystarczy ją zebrać, przytrzymać i w okresach, gdzie jest bardziej sucho, po prostu wykorzystać. Mamy ogromne powierzchnie zabetonowane, na które spada deszcz, następnie odpływa tak naprawdę bezpośrednio do rzek i ten, tą wodę my tracimy.
I teraz jak słuchają nas działkowcy, właściciele domków, to mówią, ale ja mam pod rynnę postawioną beczkę, indywidualnie sobie zbieram. Indywidualnie poszczególni mieszkańcy sobie z tym radzą, a systemowo, jako samorządy, jako gminy, jak sobie dajemy z tym radę?
Powiem na przykładzie Olsztyna, bo tutaj w Olsztynie są prowadzone dosyć dobre procesy, są ukierunkowane, żeby tą deszczówkę zatrzymywać w postaci zbiorników retencyjnych. Dodatkowo jest to tak robione, żeby to był zbiornik nie tylko retencyjny, który zatrzyma nam tą, tą wodę, ale także, żeby funk- pełnił funkcję rekreacyjną. Takim przykładem są właśnie jest osiedle Zacisze, gdzie powstał jeden zbiornik Jest to przytrzymanie wody tej opadowej, żeby ona szybko nie odpływała nam do Łyny. Dodatkowo jest tam zrobione oświetlenie, jest fontanna zrobiona, więc okoliczni mieszkańcy mogą przyjść tam odpocząć. Z tego co wiem, obok ma powstać podobny zbiornik, w związku z tym my tą wodę będziemy przytrzymywać. Będziemy ją spowalniać, ten odpływ, a dzięki temu ona będzie sobie stała w, tej, w tych naszych zbiorników i będzie infiltrowała w głąb profilu glebowego i w ten sposób powoli będzie za jakiś czas zasili te warstwy wodonośne, z której korzystamy do zasilania wodociągów.
A to, że my teraz nie zawsze i nie wszędzie tę wodę deszczową dobrze wykorzystujemy, to jest efekt grzechów i zaniedbań sprzed lat, kiedy się zafascynowaliśmy betonem i kostką brukową i żeby wszystko było takie ładne i równe.
E, tak, ponieważ proszę zwrócić uwagę na to, jaką powierzchnię my mamy zabetonowaną. To są setki czy tysiące metrów kwadratowych. Proszę zwrócić uwagę, że taki opad nawalny, powiedzmy na poziomie trzydziestu do pięćdziesięciu litrów na metr kwadratowy, jeżeli nam spadnie na ulicę o szerokości sześciu siedmiu metrów, to na każdy metr jest to kilkadziesiąt, czasami nawet kilkaset litrów wody i ta woda szybko odpływa. Jaki jest tego skutek? To jest taki skutek, że systemy kanalizacji deszczowej były projektowane na zupełnie inne opady. Na, może opady na takie, ale na zupełnie inną zlewnię, czyli in, in, mniejszą ilość wody, która dopływała do, tych, do tej kanalizacji deszczowej. Dlatego też niestety mamy problemy czasami te powodzie miejskie.
Latem mamy sytuacje zero-jedynkowe, że najpierw dwa tygodnie upału, a potem deszcz, ale nie taki miły deszczyk, który zmoczy, tylko taki, który powoduje kłopoty.
To jest coraz częściej. W zeszłym roku była sytuacja taka, znaczy zacznijmy od tego, że wzrosła nam temperatura. Średnia temperatura w zeszłym roku w Olsztynie była o około trzy stopnie więcej niż, e, niż średnia z wielolecia. Na co to się przekłada? Na zdecydowanie większe parowanie. W związku z tym szybciej woda, która jest w glebie, odparowuje. Ale mamy drugą jeszcze sytuację, czyli właśnie te gwałtowne opady. W zeszłym roku w lipcu to było opad, to było ponad sto litrów, sto kilkadziesiąt litrów, ale ten opad był właściwie w ciągu dwóch dni spadł. Czyli bardzo dużą ilość wody, czyli to jakby powiedzmy w miarę zgodna z wielolecia, troszeczkę więcej.
Średnia się zgadza.
Średnia się mniej więcej, ta suma opadu się zgadza, mniej więcej, ale w bardzo krótkim czasie. Ziemia tego nie przyjmie. Następuje spływ powierzchniowy. To, co spadło nam na chodniki, na parkingi, na ulice, to szybko, bardzo gwałtownie spływa. Były projektowane sieci kanalizacyjne na mniejsze, to była, ma mniejsze przekroje i niestety mamy problemy.
To teraz pan jako naukowiec, który tym się zajmuje, doktor habilitowany, mówi do wszystkich deweloperów, projektantów, którzy projektują nam osiedla, parkingi, no i do tych, którzy budują swoje domy indywidualne, mniejsze, większe, szeregowce. Co my możemy zrobić, żeby tę wodę zatrzymywać i bardziej szanować?
Mniej betonu. Czyli starajmy się rozszczelniać powierzchnię.
Jeżeli już robimy parkingi, bo parkingi są potrzebne. Wystarczy pojechać na jakiekolwiek osiedle, są, to są dziesiątki, setki samochodów, często nawet nie ma miejsca, żeby zaparkować. Jeżeli są już parkingi, często to jest kostka brukowa, pod spodem jest jeszcze warstwa betonu, to jest warstwa nieprzepuszczalna. Więc może warto rozszczelniać, zamiast betonu położyć płyty ażurowe, ewentualnie tam, gdzie nie ma potrzeby, zamiast chodników wykładanych na przykład z kostki, jakieś inne materiały stosować, czyli materiały, które by po pierwsze spowalniały odpływ wody, a poza tym by powodowały, że ta woda by wsiąkała w, w glebę. Czyli to jest to. Dodatkowo do, deweloperzy mogą na przykład pod parkingami budować zbiorniki na deszczówkę, a następnie ta woda mogłaby być wykorzystywana do podlewania choćby trawników wokół bloków. Wtedy wykorzystujemy tą wodę, zatrzymujemy ją i nie marnujemy wody z sieci wodociągowej.
Doktor habilitowany Marcin Sidoruk, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, Katedra Gospodarki Wodnej i Klimatologii w Światowym Dniu Wody miał dla nas takie rady. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.